Jeśli podobają Ci się filmy na moim kanale, udziel mi wsparcia w serwisie Patronite. Link znajdziesz w opisie filmu. Na początku chciałbym przeprosić, że dopiero teraz pojawia się nowy odcinek. Trochę problemów się nałożyło, w tym zdrowotnych plus praca, ale w końcu jestem. Niestety, zapowiedź odcinka zrobimy bez mojej facjaty, bo inny sprzęt, jakim kręciłem, nie oszczył dobrze. Może źle ustawiłem go, ale też przegrzewał się, wyłączał i w dodatku na początku patrzyłem nie w obiektyw. Jakby co, mowa tu o Sony, więc chyba wrócę do D J I Osmo Pocket, który ma swoje wady, ale jednak działa w tym temacie ciut lepiej. To taka mała dygresja na start. Tymczasem zaczynamy dzisiejszy tramwajowy odcinek. Gdzie w Polsce mogliśmy spotkać tramwaje towarowe? Czym jest projekt CargoTram? Jaka jest przyszłość tego typu transportu? To i jeszcze więcej w dzisiejszym wideo. Ale zanim opowiemy sobie o przewozie towarów, to powiedzmy o przewozie ludzi, ale niekoniecznie tych żywych. Przed Wami ciekawostnik nieregularny.
Ciekawostnik nieregularny.
Może brzmieć to dziwnie, ale takich tramwajów było całkiem dużo na świecie. Mowa tu o tramwajach służących jako karawany pogrzebowe. Jeśli chodzi o Polskę, to chociażby Łódź, ale też mogliśmy takie znaleźć w wielu miastach Stanów Zjednoczonych. Wracając jednak do Europy, to na pewno trzeba tu wspomnieć o Pradze. Jednak najciekawiej to wyglądało we Wiedniu i mamy na ten temat sporo więcej informacji. Działał tam w szczytowym okresie grypy hiszpanki w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia tramwajowy karawan i przewiózł tysiące ciał na centralny cmentarz. Do dzisiaj tramwaj nadal przemierza tą trasę linią numer siedemdziesiąt jeden. Zresztą jest taki do dzisiaj śmiertelny wiedeński eufemizm – wsiąść w siedemdziesiąt jeden. Jak widzicie, karawan pogrzebowy niekoniecznie musi być samochodem, a my wracamy do głównego tematu. Ja nazywam się Janek, to jest kanał Janek Gada, ciekawostki, historie, podróże. Zaczynamy dzisiejszy odcinek. Czas start! Do poruszenia dzisiejszego tematu nakłoniło mnie parę czynników. Jednym z nich jest to zdjęcie krakowskiego, technicznego, zabytkowego tramwaju, jakie kiedyś wrzuciłem na mojego Instagrama. Was też zachęcam, by tam spojrzeć. Oczywiście link macie w opisie. Zapraszam też do lajkowania tego filmu, komentarzy oraz oglądania innych moich wideo, dlatego że w jednym z nich znalazł się kolejny powód dzisiejszego tematu. Pokazywałem na nim tak zwaną lorkę, czyli wagon do Transportowania towarów. A my zaczynamy dzisiejszą opowieść od Polski. To właśnie tutaj, w miastach polskich i tych dołączonych po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku do terenu naszego kraju, znalazły się tramwaje towarowe. Mowa tu o miastach takich jak Warszawa, Koszalin, Zielona Góra, Poznań, Toruń, Szczecin, Bielsko-Biała, Wrocław, Jelenia Góra, Łódź, Katowice, Mrozy oraz Legnica. Warto tu powiedzieć o rodzajach tramwaju. Zwykły towarowy, pasażerski, ale stosowany do przewozu towarów, tramwaj pasażersko-towarowy, a także tramwajowe przyczepy towarowe oraz wagony kolejowe łączone w zestawy z tramwajem. A co było nimi przewożone? Przeważnie towary różne, ale są też przykłady innych zastosowań. W Koszalinie bagaże podróżnych, w Jeleniej Górze sprzęt narciarski, w wielu miastach jak Poznań poczta czy leki, a w Łodzi też były wagony sanitarne. W Bielsku Białej rozwożono za to węgiel, a w Katowicach, uwaga, uwaga, mleko. Zresztą ten ostatni przykład był najdłużej działającym tramwajem towarowym do okolic roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego. I tak wyglądała sytuacja w dawnych czasach. Tymczasem obecnie w Niemczech, w miejscowości Drezno, do końca dwa tysiące dwudziestego roku kursował tramwaj. Najprawdopodobniej, z tego co czytałem, już nie będzie dalej jeździł on, pomiędzy dwoma fabrykami Volkswagena. Mocna akcja marketingowa, tak można nazwać CarGoTram z Drezna. Tramwaj miał pokazywać tak zwaną zieloną stronę produkcji firmy Volkswagen. Mimo to takie rozwiązanie pomagało zmniejszyć transport drogowy ciężarówek o ponad sześćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Start całego projektu miał miejsce w dwutysięcznym roku, ale kursować na dobre zaczął w dwa tysiące pierwszym roku, a ostatni przejazd zaplanowany został na dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Całość przejazdu trwała około czterdzieści minut. Ciekawostką jest też to, że tramwaje zostały stworzone na bazie recyklingu z dawnych wagonów Tatra T cztery, ale zostały całkowicie przebudowane, a podjęła się tego Schalker Eisenhütte Maschinenfabrik. Ale nie tylko to niemieckie miasto e, znane jest z tramwajów towarowych. Teraz inny bardzo ciekawy przykład, e, ponieważ w Szwajcarii, w mieście Zurich, jest naprawdę wyjątkowy e, tramwaj, który jeździ po mieście i zajmuje się, no zaraz zobaczycie zresztą czym.
Kolejnym przykładem tramwaju towarowego, który do dzisiaj świetnie funkcjonuje, jest cargotram działający w Zurichu. W tym szwajcarskim mieście był ogromny problem z odpadami i to głównie tymi wielkogabarytowymi. W dodatku zatłoczone ulice, często bardzo wąskie, stanowiły niemały problem. Aby coś z tym zrobić, zmodernizowano nieco sieć tramwajową pod składy tramwajów towarowych. Specjalne, nazwijmy to wagony do recyklingu, zbudowała firma Gwülchner G m b H. Cały projekt to efekt współpracy Zarządu Transportu Tramwajowego w Zurichu, V B Z, a E R Z Disposal plus Recycling Zurich. I mam nadzieję, że dobrze to przeczytałem. Tramwaj ten wystartował na wiosnę dwa tysiące trzeciego roku i można go spotkać na mieście w godzinach piętnasta do dziewiętnastej i usługa ta jest bezpłatna dla mieszkańców. Zresztą, jak to wygląda w praktyce, widzicie na wideo.
Oprócz Zurichu i oprócz Drezna jest jeszcze jedno europejskie miasto, w którym jeździł tak zwany cargotram. Mowa tutaj o Amsterdamie. I ja uważam, że to może być przyszłość, jeżeli chodzi o transport towarów w miastach, zwłaszcza europejskich. Zresztą sami wiecie, że stawia się bardzo silny akcent teraz na ekologię, na czyste powietrze, na ograniczenie dostępu samochodów do centrów miast, więc jakoś te towary będzie trzeba dowieźć. Zresztą tutaj Wam też pokażę bardzo ciekawy przykład. To jest materiał promocyjny właśnie projektu cargotram, gdzie jest pokazane, w jaki sposób chcą dostarczać te produkty z tramwaju, te towary do dalszych części miasta. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście zapraszam do komentowania, lajkowania, a także jeszcze raz gorąco zachęcam do odwiedzania moich mediów społecznościowych, a także możecie mnie wesprzeć na serwisie Patronite. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was gorąco, trzymajcie się, do następnego, cześć!